Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Minecraft. I tak, popatrzcie na początku w ogóle, który już mamy dzień. Mamy sto dziewięćdziesiąty ósmy dzień, a aktualnie mamy południe, więc dzisiaj na spokojnie będziemy mieli taki yy, jubili-, jubileuszowy, <laughs> czy jak to się tam mówi, odcinek. Yy, akurat mamy dzisiaj, tak samo wypada nam na dzisiaj trzydziesty odcinek. I w tym trzydziestym odcinku dobijemy sobie do dwusetnego dnia. I tak, co się na tym świecie pozmieniało, bo trochę tak samo pobudowałem, tak jak mówiłem. Yy, najważniejszą rzeczą jest to, że yy, udekorowałem trochę nasz statek i dzisiaj tak samo się nim będziemy zajmować. Będziemy tak samo go bardziej dekorować. I dokończyłem, nawet się tam przejdziemy w sumie. Yy, Dokończyłem właśnie nasz chodnik, żeby tak samo, y, dolatywał, y, dochodził w sumie do, y, naszej latarni morskiej. I już, y, tak sobie mniej więcej popatrzyłem na ten świat, to już powiem wam, coraz większe zmiany tutaj właśnie zachodzą. Aha, i dokończyłem pomost, a właśnie ta ścieżka prowadzi nas tutaj, tutaj i aż właśnie do samej naszej wieży, tak więc nie ma sensu tam iść tak naprawdę do samego końca. Zobaczymy jeszcze, co tam ciekawego słychać na naszym statku. Pokażę wam, y, co tak, y, pododawałem trochę. Y, myślałem właśnie jeszcze pododawać banery na przodzie i na tyle. Y, tak więc tutaj zrobiłem kajutę kapitana. Y, dodałem po prostu skrzynkę, stół kartograficzny, y, trzy łóżka i biblioteczki i stojaki na zbroję. Tak jak, y, właśnie nie pamiętam, czy te schody, czy ja te schody tutaj dodawałem właśnie na odcinku, czy nie. I tak, tutaj mamy krzesło, yy, ikon, tą ikonkę, żeby tutaj coś dodać i blok żelaza. I dodałem y, flagi na czubku i takie iksiki. Trochę on wygląda bardziej ten statek, tak sobie jak już zbudowałem go i pomyślałem trochę taki jakby statek, y, zakonu krzyżackiego, coś, y, właśnie podobnego. Więc tak, i mam jedzonko, mam jedzonko. Yy, więc tak, dzisiejszy odcinek będzie taki właśnie bardziej luźniejszy, ponieważ miałem jeszcze problemy z Minecraftem, nie wiem dlaczego, ale nie chciał się kompletnie uruchomić, niby że klikałem na, na launchera, ale się nie uruchamiał. Na szczęście pomogło to, że, y, uruchom-, odinstalowałem po prostu całkowicie Minecrafta i zainstalowałem go jeszcze raz na nowo. Nie wiem, nigdy takiego błędu nie miałem. Y, jak zwykle dzisiaj przed nagrywaniem, y, takie coś musiało się właśnie stać. Także przypominam w ogóle o zostawieniu subskrypcji na kanale i łapki w górę.
Pomalutku właśnie zbliżamy się już do setnego odcinka. W sumie to zboże można by sobie było już zebrać. Działa to działa. Trochę nie wiem czemu, może dlatego, że to jest mało światła, czy coś takiego, że to nie jest na powierzchni i to zboże właśnie coś yy, bardzo pomału rośnie, nie wiem dlaczego. Dobra, zbierzmy sobie to wszystko stąd. Okej, i można w sumie już y, zamknąć nasz, y, naszą wodę. O. Dobra, zbierzmy sobie stąd nasionka. Nasionek mamy naprawdę bardzo dużo. Musiałbym może ogarnąć jakiegoś wieśniaka, który będzie chciał odkupić te nasionka. Nie wiem, czy w ogóle takiego można mieć, że po prostu on te nasionka będzie yy, chciał odkupić, czy nie. Napiszcie w komentarzu, czy w ogóle takie coś można, takiego villagera, czy można ogarnąć, czy nie. Dobra, to już mamy tu. Okej, następne nasionka. O, właśnie tak. I myślę, że już w następnym odcinku patrzyłem sobie, jak się buduje właśnie tą y, farmę tych y, creeperów. Trochę jest trudna, trochę będzie, trochę, trochę sporo będzie tego budowania właśnie, ale już chcę zbudować taką jednak lepszą farmę, a nie taką po prostu malutką. Tak jak na przykład mamy tą farmę żelaza, która na ten moment wystarcza, ale tak samo myślę o tej farmie żelaza, żeby zbudować albo dwie takie, albo zbudować całkowicie inną, bardziej wydajniejszą. Choć jednak jakbym, myślę, zbudował dwie takie farmy, to myślę, że na spokojnie żelaza byłoby aż nadto. Chociaż i tak aktualnie z tego żelaza i tak y, zbyt dużo w sumie y, nie korzystam. Jedynie co to bym mógł jakieś beacony popostawiać jednak większej ilości tych beaconów, co by się jednak nie myślę, żeby się jednak w sumie przydało. Taka właśnie większa ilość yy, tych beaconów. Okej. A i patrzyłem sobie tak samo jakieś może ciekawe mapki nagrać na kanał. Znalazłem parę i myślę właśnie... Yy, o kurde, nie zniszczyło się, nie. I myślę właśnie nagrać yy, parę mapek, to może w następnym tygodniu albo jeszcze w następnym yy, by się taka mapka może raz w tygodniu na kanale może tak samo pojawiła. Dobra, tutaj już kończymy.
Okej. Dobra, akurat już mamy noc. To chodźmy się przespać i akurat będzie sto dziewięćdziesiąty dziewiąty i potem będzie następny dzień dwusetny. Tak więc taki jubileuszowy odcinek. Kurde, trudne jest to słowo jak dla mnie. Dziś nie mogę tego słowa wypowiedzieć. Aha, jeszcze sobie w sumie pohandlujemy z wieśniakami, bo tak samo mam w głowie projekt, żeby zbudować właśnie beacon ze szmaragdów. Okej, chodźmy spać. Okej. Okay. Co ja chciałem? Aha. Czy ja mam jakieś yy, w ogóle w ekwipunku? Mam tylko jedną tu i tu trzydzieści jeden. Dobra, to to zostawmy. Pójdźmy do naszej farmy. I tak samo tą farmę będę musiał jeszcze podnieść, nawet myślę o dwa, żeby ona jeszcze bardziej była wydajniejsza. Okej, ile tutaj mamy nazbieranych? Tutaj mamy tyle, o to ładnie się nam nazbierało. A tutaj, aha, to jest to, co jeszcze nawet nie zbierałem tego, bo zbierałem tylko właśnie z dołu, a z góry kompletnie nic y, tego nie zbierałem, bo tak samo sobie pomiędzy odcinkami właśnie z tymi villagerami handlowałem. Tak więc podejdźmy sobie tutaj, zróbmy papieru, czyli tak to, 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 to i w sumie to można oddać tutaj. I idziemy właśnie sobie pohandlować. W ogóle będę musiał tak samo zdobyć trochę netherite'u, żeby sobie w końcu, tutaj mamy co wydajność trzy, niezniszczalność trzy, jedwabny dodatek, będę musiał sobie zrobić jeszcze lepszą łopatę i siekierę i do netherite'owego setu ją tak samo zrobić. Tutaj mamy tą naprawę, a który sprzedaje kartki. Ty sprzedajesz kartki, łagodny upadek. A mam to jakoś po lepszej cenie te kartki gdzieś? Nie, wszystko mam. Dobra, to lecimy. Co ty masz akurat niezniszczalność trzy, to się możesz przydać. O, i akurat będziemy mieli lepszego. No, pokaż te swoje ikonki. Mamy teraz już fachowca. Co to nie chcesz już kupić? To nie, co tutaj mamy tą niezniszczalność. I tutaj łagodny upadek jeden. I mamy zegar, to nieźle. Ale u niego można tak samo za trzy książki. Tutaj mamy co? Morską fortunę. I dobra, lecimy u ciebie, czemu by nie.
Dobra, mamy trzydzieści, trzydzieści dwa. Zobaczmy w ogóle, co tam ciekawego słychać u naszej farmy żelaza. Najedzmy się. O, w sumie nieźle. No, niech już ten. Tutaj w ogóle są te wieśniaki, czy znowu zniknęli? Dobra, są trzy. A tutaj są tak samo trzy. Nie wiem, raz było tak, że po prostu na początku były we wszystkich właśnie były po trzy, a potem było tylko właśnie w jednym. Yy, nie wiem dlaczego. Chodźmy w sumie, pokopmy trochę tej górki, zrównajmy ją bardziej. Siemano owca. I tak właśnie poza odcinkiem będę musiał ją dalej wyrównać, tak sobie po prostu yy, włączam jakąś muzyczkę na YouTubie. I tak właśnie sobie yy, lecę z tą górką. O. I tak właśnie o, sobie biorę cyk cyk i właśnie ją sobie niszczę. Nie wyobrażam sobie tak tej góry niszczyć zwykłą po prostu łopatą niezenchantowaną jakąś żelazną czy coś, bo jednak to by było naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo po prostu czasu. A tak to właśnie tą to leci ciach ciach i już. Dobra, dokończmy sobie to. To już kilofem. W sumie można w tym odcinku nawet sobie zbudować jakąś lepszą siekierę. I ten. I właśnie tą łopatę w sumie w skrzynce powinienem mieć. Y, jakieś lepsze właśnie y, te y, książeczki. W sumie czekajcie. Niezniszczalność trzy, wydajność cztery. W sumie ta łopata mogłaby zostać. Ją by wystarczyło tylko ulepszyć do netherite'owej. A tutaj mamy niezniszczalność dwa i jedwabny dotyk. To by tutaj można było dać po prostu wydajność tak samo i niezniszczalność, i myślę, że łopata byłaby naprawdę w porządku, którą mamy godzinę północ, boże północ, południe mamy. Oddajmy tylko to wszystko y, właśnie do skrzyneczki. Okej. Cyk, cyk. To tu, to tu, to tu. Dobra, i teraz szukamy w książkach. Szczęście nam niepotrzebne. Zaklęty ogień, nie, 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 nie. Niezniszczalność jeden, ale to na razie nie. Wydajność pod wodą, niezniszczalność, nieskończoność, tu, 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 tu. Niezniszczalność trzy. Yy, teraz tak, to byśmy dali, tutaj mamy niezniszczalność, to byśmy dali do siekierki. Mm. Dobra, a teraz bym potrzebował, co, o, mamy akurat wydajność cztery. I tutaj mamy coś lepszego.
Na, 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 na. Ochrona trzy, to gdzieś była wydajność jeden, ostrość trzy, to mi niepotrzebne. Dobra, chodźmy do kowadełka. I teraz tak, to dajmy tu. I mamy niezniszczalność trzy i wydajność cztery. Okej, i tobie, ty w sumie byś mogła być. Predator, dobra, tutaj mamy nas miecz, który może być. Naprawa, szczęście, niezniszczalność, wydajność trzy mamy tutaj tylko. To musimy tą wydajność podciągnąć, a w ogóle je, szczęście jest tylko na trójeczce, czy może być na przykład na czwórce? Yy, zobaczmy to. Szczęście mamy ciągle trzy. Wydajność, zaraz, zaraz, wydajność cztery tutaj byśmy mogli dać. Czy mamy właśnie jakąś wydajność lepszą? Mm. Tutaj było wydajność nie, ale chyba mi się zdaje, że raczej wydajności czwóreczki to chyba nie będziemy mieli. Tutaj mamy wydajność jeden, to nie, niezniszczalność, a tutaj nieskończoność to do łuku. Mm. Co tutaj było? Wydajność pięć, o. Wydajność pięć. Czy mi to da aż trzydziesty piąty naprawdę, jakbyśmy dali tak i tak? Tak nie. Mhm. Ulala. Hmm. Nie wiem, czy iść, kurczę, do y, naszego... Hmm. Który mamy w ogóle już godzinę. Dobra, skoczymy jeszcze na szybkości yy, właśnie do naszego yy, neter, nie neteru, tylko do naszej ekspiarki, więc widzimy się na miejscu. Okej, jesteśmy już tak naprawdę prawie na miejscu. Jeszcze sobie, póki pamiętam, ściszę dźwięki, żeby tak jak ostatnio zapomniałem ich całkowicie ściszyć, żeby nie było właśnie, że mnie nic kompletnie nie będzie słychać na tym nagraniu, a było tylko słychać właśnie endermany. Więc tak patrząc na ten, wydajność, tutaj mamy niezniszczalność, wydajność cztery, też nam tylko została łopata właśnie do wydajności cztery i tak naprawdę mamy już spoko secik. Jeszcze tylko będę musiał netherite znaleźć, znowu pokopać troszeczkę i ten.
I poulepszać to. Ale naprawdę mega jest to właśnie, że można podróżować yy, ponad yy, bedrockiem. Bo to jest mega naprawdę mega, ale to mega ułatwienie się sobie całkowicie najlepiej o, ściszmy, tak? To jest naprawdę mega właśnie to ułatwienie. Oby tego nigdy tak naprawdę nie, nie naprawiali tego. Bo tak to by trzeba było kopać bardzo dużo w netherze, a tak to przy pomocy sposobu właśnie yy, wykopujemy, czy w sumie to niszczymy jednego bedrocka i mamy tak naprawdę przejście. Dobra, expik leci. W ogóle będę musiał tak samo ogarnąć villagera, żeby... A w sumie zbierzmy to. O kurde, cały ten zawalony, bo już mi się skrzynka zapchała. Yy, w ogóle będziemy ogarnąć po prostu, już zapomniałem co mam mówić, ogarnąć właśnie tego jednego villagera, żeby mógł od nas na przykład perełki kupywać. I to też by było mega sposób właśnie na zarobek szmaragdów. No, dawaj exp. Lecisz, potrzebuję trzydziestego piątego. Lecisz, dawaj. Ale mega to jest wydajne. A czekajcie, a zapomniałbym jeszcze o jednym, przecież ja tutaj nie mam ani naprawy, ani nic. To jeszcze będę musiał kupić od villagerów naprawę. O tym też całkowicie yy, zapomniałem właśnie. Kompletnie. Mamy już trzydziesty level, tak więc już yy, szybko w miarę to leci. Tak naprawdę. A i dalej przypominam o zostawieniu subskrypcji na kanale i łapki w górę i napiszcie jakiś komentarz, bo to tak samo naprawdę właśnie zwiększa zasięgi mojego filmu. Bo naprawdę subskrypcje tak nie wpływają w sumie na algorytm YouTube'a, tylko właśnie jak czytałem, to chyba są właśnie y, łapki i właśnie chyba komentarze, subskrypcje właśnie w tym udziału właśnie nie biorą. W sumie kto zrozumie algorytm, algorytmy YouTube'a tak naprawdę. Bo czasami na głównej naprawdę filmy mi się wyświetlają z ponad na przykład y, dziesięciu lat. Więc to jest naprawdę masakra. Dobra, mamy wydajność cztery. Ok, więc to już mamy. I jeszcze trochę was można poklepać, żeby jednak wbić ten większy level, żeby sobie dodać do tych kolejnych jednak tą naprawę do tej siekierki i do tej łopaty.
Dobra, tyle myślę, że starczy. Tak więc wracamy i w sumie widzimy się już przy w sumie portalu. Tak więc widzimy się za moment. Ok, jesteśmy już prawie przy portalu. Yy, zjedzmy sobie, aha, i w sumie można sobie już teraz dać dźwięki na pięćdziesiąt cztery, ok. I lecimy do portalu. Muszę jeszcze te perełki w ogóle pochować sobie do skrzynki, bo za-, zawaliły mi po prostu cały, cały ekwipunek. I lecimy. Wczytywanie terenu. Ok, mamy akurat noc, to się bardzo świetnie składa. Tak więc, panie i panowie, mamy dwusetny dzień. Więc naprawdę mega, mega po prostu dobra. Tak więc zostawmy te perełki tutaj. Znowu tutaj już będziemy mieli mega to zawalone tymi, kompletnie tymi właśnie perełkami. Dobra, zostawmy tylko to w skrzynkach, bo w sumie odcinek i tak jest już bardzo długi, pewnie będzie podchodził już pod trzydzieści minut. Zostawmy tylko to tu i to, yy, to tu i lecimy się pożegnać. Okej. Dobra, tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Yy, myślę, że w następnym odcinku w końcu zabierzemy się za budowę właśnie, yy, tej farmy creeperów. Yy, no to w sumie to by było na tyle, tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.